No hej, z tej strony Olopomidoro i dzisiaj, jako już jestem 22 w topce, pokażę wam rady, które myślę, że przez nie staniecie się lepsi, co robić, jak szybciej progresować i tak dalej. Ale zanim to oczywiście łapka w górę, subik z dzwonkiem, możecie wbić na poprzedni film, ponieważ tam dwa lajki równały się jeden Ancient Ticket, który prawdopodobnie zrobimy sobie w następnym odcinku. Zobaczymy, czy uda mi się w ogóle je wyfarmić, bo no na razie ich nie wyfarmiłem. Film ogólnie wleciał jakieś 3 godziny temu, a zostawili się tam już 300 <laughs> łapek, więc bardzo dziękuję za odbiór tamtego filmu. Tutaj mam nadzieję, że też zostawicie jak najwięcej tych łapeczek. No i co, widzowie? Pierwszą radą, którą dla was mam, otóż to jest to, że mamy coś takiego jak piramida. No jak wejdziemy sobie tutaj do tej piramidy, to nic ciekawego tu nie ma, ale jednak jak wejdziemy sobie w tą ścianę, mamy przejście. Wchodzimy sobie tutaj do góry i właśnie tutaj są te spiny, które otworzymy sobie w następnym odcinku, ale jeszcze nie dzisiaj. Dlatego mamy tutaj takie coś. Jeżeli wygracie free to play, polecam bardzo kupić sobie Auto Rebirtha. Autoklikera niezbyt, bo autoklikera macie w upgrade'ach, 2 plus pety też bardzo, bardzo fajnie. No i Extra Egg Open, polecam bardzo, jeżeli jesteście graczem w pay to win, to Extra Egg Open się bardzo przydaje. Ja na przykład tak otwieram 5 jajek. No i tak, następną radą jest wbić do jakiegoś fajnego klanu. Jak wiecie, w poprzednim odcinku byłem trochę w innym klanie. Jesteśmy w tej chwili w klanie Void, czyli w klanie, w którym mamy otóż to top 3. Wbiłem do niego dosłownie jakieś z 10 minut temu, więc myślę, że tutaj klany się przydają. Jak widzicie, patrzcie, jakie ja mam boosty przez to. Szczerze jest to bardzo, bardzo mocne. No i co, widzowie, mogę wam pokazać ogólnie ten klan. A wy, widzowie, no zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie tutaj łapeczkę w górę pod tym filmem, przydałoby się tutaj dobić, nie wiem, może 200 łapek w górę, myślę, że wam się uda. No i wchodzimy sobie tutaj do klanu i mamy klan rewardsy. Ja jeszcze nie wiem, co daje ta skrzynka, więc się zaraz przekonamy. Okej, daje nam dwie potki, nawet 4 i 10 owocków, więc bardzo fajnie tutaj mamy z boostami, tutaj jak się ulepsza, to się boosty dostaje, no i mamy tutaj prawie full klan. Ja sobie tutaj siedzę, bardzo, bardzo fajnie. Podoba mi się ten system klanów, serio, bardzo fajnie to zrobili. Następną moją radą, jeżeli już jesteście w tym klanie, to polecam sobie wyekspić full siekierkę. Tym zajmiemy się prawdopodobnie w następnym odcinku, widzowie, bo no też nie będzie tak, że ja będę bardzo ciekawe filmy wrzucał. No zrobimy jakieś otwierałem jajka, czy na przykład wymaksowałem wszystkie siekierki, czy tak dalej. Myślę, że będzie to spoko film na następny odcinek. Wymaksujemy sobie to, zostało nam tutaj parę właśnie tych drewienek. No i oczywiście wpłacamy sobie do klanu. Ja muszę sobie powpłacać rzeczy, zobaczymy, co ja tu w ogóle mogę powpłacać. Myślę, że jakieś kostki możemy, jakieś potki, więc myślę, że ja sobie to potem ogarnę. No i tak, jak wbić topkę, widzę? Jak wbić topkę, grając free to play? Nie mam zielonego pojęcia. Jest to bardzo, bardzo trudne. Szczerze, chyba się nawet tego nie da zrobić, ale jak już wydaliście trochę Robuxów, no to po prostu siedźcie w grze. Siedźcie w grze, to jest szczerze najważniejsze. No jak widzicie, total klików, tutaj już ludzie mają 1 SP, tutaj 144 biliony, ja mam 42, więc nie jest aż tak źle, jestem serio wysoko w tej topce, ale to pewnie dlatego, bo no pety mam w miarę dobre, więc myślę, że spoczko. Free to play, myślę, że jeżeli chcecie progresować, to polecam sobie zrobić indeks. Indeks jest następna rzecz na liście, którą polecam sobie zrobić, ponieważ mamy tutaj takie coś jak plus 1 PT, mamy tutaj więcej szczęścia, więcej klików, jak widzicie, no i jakieś tutaj potki, które mogą nam się przydać. Następną radą, jeżeli w sumie jesteście w klanie, bo to też jest dla klanowiczów, ale no do klanu musicie sobie jakoś wbić, bo to jest obowiązek, żeby tutaj tryhardować tą gierkę, jest to, że wszystkie kostki wpłacajcie po prostu do klanu. Moim zdaniem bez sensu jest je tutaj otwierać. Myślę, że to nie ma sensu oprócz topki. Jedyne, które się opłaca otwierać, moim zdaniem, to jest właśnie ta Royal Aura Dice oraz Insane Aura Dice. To na pewno, widzę, otwierajcie, nie wpłacajcie tego do klanu, ale resztę ja bym wpłacił. Do poprzedniego klanu, w którym byłem, wpłaciłem 1500 zwykłych kostek, więc no i tutaj lider może to wszystko ulepszać. No i widzowie, jeszcze jest taka rada, no nie wiem, dla początkujących bardziej. Jeżeli już dotarliście do tego świata, to po prostu zróbcie sobie ten pokój. Zróbcie sobie ten pokój, bo mamy tutaj większe szanse na właśnie lepsze pety, typu jakieś legendarki, mitiki, jak widzicie tutaj Eternala mamy więcej szans, no i oczywiście prawdopodobnie na Secreta też mamy więcej szans, więc myślę, że polecam właśnie zrobić ten pokój. No i ten, jak nie wiecie, jak zrobić ten świat, to ja już wam szybko pokazuję. Tutaj mamy pierwszy przełącznik, więc kupujemy, przełączamy. Tutaj mamy drugi przełącznik, kupujemy i też przełączamy. Tutaj tak samo mamy następny przełącznik. Na Toxic Arenie jest oto w tym miejscu. Na dezercie jest w wcześniej wspominanej piramidzie, właśnie o, właśnie tutaj. No i ostatnim naszym przełącznikiem jest przełącznik otóż w tym miejscu. I teraz tak, następną moją radą jest to, że jeżeli mamy takie coś jak event Falling Stars, to polecam bardzo właśnie do niego pójść. Jak widzicie, mam tego bardzo dużo, mam po 100, 100, 100, 200 w sumie. No i tak, ja sobie to używam tylko wtedy, kiedy mam potki, żeby to się jakby stakowało. Potek sobie na razie nie używam, myślę, że sobie dopiero co po nocce użyję, jak już to na lucka i na hatch speeda.
Owocki polecam wam po prostu odpalać. Owocki jak macie, to po prostu sobie odpalcie na parę godzin, tak jak ja tutaj. Ja właśnie nie mam wszystkich odpalonych, więc muszę sobie odpalić. Widzowie, o dajcach wam oczywiście powiedziałem, żebyście otwierali jedynie prawdopodobnie te i te. No i jak je zdobyć? Mamy takie coś jak rewardsy, jak ktoś nie wie, nie mamy tylko tych rewardsów. Mamy oczywiście daily, które nie jest aż takie złe. Tutaj mamy na przykład 3 Royal Aura Dice'y, ale najważniejsze są achievementy. Jeżeli serio chcecie szybko progresować, to sobie po prostu róbcie te achievementy, ponieważ mamy tutaj dużo owocków za zdobycie dużej ilości owocków. Tutaj mamy za zniszczenie 1000 drzewek 3% lucka oraz na 6 godzin 2 razy lucka, więc myślę, że nawet spoko. Mamy tutaj oczywiście potki i fruty, więc widzę, niszczcie drzewka. Drzewka się opłaca serio niszczyć. Tutaj myślę, że też wszystko się inne opłaca. Odbierajcie sobie to, bo jak widzicie, on na przykład jest aura luck większy, więc myślę, że nie jest to aż takie bardzo złe. Tutaj mamy hatch speed i tak dalej. Ja zaraz to w ogóle będę robił, gdzie to jest bardzo dobre, bo mamy hatch speed plus 5, gem multiplier plus 5 i click multiplier także plus 5. Widzę, tak się zastanawiam, jaką ja wam mogę jeszcze radę dać. Oczywiście aury. Aury, zakładajcie sobie tą najlepszą. Ja w tej chwili mam Time Aura, nie jest to jakaś bardzo, bardzo dobra, wiem, że są lepsze, tylko że no tymi gorszymi gostkami myślę, że się nawet tego nie opłaca otwierać, bo to nie ma sensu. No i widzowie, ogólnie podsumowując, myślę, że gra jest bardzo spoko. Jest tutaj co robić na pewno, bo jak mamy takie coś jak aury, które działają jak RNG, lub mamy właśnie siekierki, co działają jak Timber Champions, więc myślę, że bardzo, bardzo fajne są tutaj te mechaniki. Mam nadzieję, że więcej tego wprowadzą, na przykład jakieś łowienie czy coś, myślę, że to też by było spoko. No i nie jest to tak jak na przykład w Pet Simulatorze, gdzie jest to łowienie czy kopanie i ono nic totalnie nie wnosi do gry. Tutaj musimy kopać drzewa, które dadzą nam większego boosta w klanie, co no przydaje się bardzo. No łowienia na razie nie ma, ale tutaj mamy też RNG, które także się przydaje, więc myślę, że spoko. Widzowie, jak działa Prestige? Już wam tłumaczę. Otóż to mamy tutaj takie coś jak, no mamy po prostu znak zapytania, za co dostajemy prestiż. Za otworzenie jednego jajka mam jeden exp i tak dalej, i tak dalej. Najwięcej expa myślę, że się dostaje za granie po prostu, albo nie, widzę, że za drzewka się bardzo dużo dostaje, więc widzowie, jeżeli chcecie robić właśnie tego prestiża, to chyba myślę, że tutaj powinniście najbardziej to jeść owoce, używać dużo potek, ale to myślę, że z owocami będzie łatwiej. No i niszczyć drzewka. No i oczywiście siedzieć w grze, bo za jedną minutę macie 25 expa, więc w jedną minutę też zniszczycie dużo drzew. Myślę, że będziecie szybko progresować. No i też jak widzicie, mamy tutaj Pet Equip, mamy tutaj większą szansę na Shiny, mamy tu Luck Multiplier oraz Insane Aura Dice, tylko że to jest już za 11 poziom. Ale ogólnie mamy tutaj na przykład deskę Void Aury, myślę, że to też spoko jest.
No i różne jakieś boosty, więc myślę, że róbcie sobie ten prestiż. Widzowie, jak wyjdą trady, to oczywiście tradujcie się, bo no, opłacalne będzie tradowanie się, nie oszukujmy się. No i jedyne, co teraz możecie robić, to po prostu siedzieć i otwierać jajka. Ja właśnie to będę robił, będę tutaj dalej progresował w topce, myślę, żeby utrzymać się na tym top 25 do końca tygodnia, ponieważ wtedy dostanę peta, więc będzie spoko, mam nadzieję, że się utrzymam w tej topce. Ja ciągle będę farmił, ciągle będę siedział w tej gierce. No i wam też polecam, po prostu siedźcie w gierce, odbierajcie nagrody. Dobra widzowie, więc podsumowywując, jedyne, co musicie robić, żeby szybciej progresować, to oczywiście otwierać jajka. A jak już jesteście przy kompie, czy tam przy telefonie, niszczcie drzewa, wpłacajcie je do klanu, no i progresujcie, miejcie lepsze boosty. To tak naprawdę na tyle. I ulepszcie sobie owocki, bo może niektórzy nie wiedzą, bo w sumie wam jeszcze nie powiedziałem, jest takie coś jak tutaj farmer. Ja na przykład tego nie zobaczyłem na początku gry i tego nie ulepszyłem, a jest to opłacalne, więc widzowie, jeszcze widzę tutaj jedno, <laughs> teraz sprawdziłem, jest tak coś jak daily streak. I tutaj im dłużej siedzicie w grze, tym macie większego, no większe boosty, no. Więc widzowie, mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli tak, no to łapka w górę, subik z dzwonkiem. Napiszcie też w komentarzu, czy wy macie jakieś rady do tej gierki. Jeśli nie, no po prostu napiszcie jakiś miły komentarz. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się i siemka.